Plural forms of nouns ending in F or FE. Liczba mnoga rzeczowników zakończonych na F lub FE. Na początek zamiana końcówki F na końcówkę VES. Loaf, loaf. Bochenek chleba. Loaves, loaves. Bochenki. Leaf, leaf. Liść. Leaves, leaves. Liście. Half, half. Połówka. Halves, halves. Połówki. Shelf, shelf. Półka. Shelves, shelves. Półki. Thief, thief. Złodziej. Thieves, thieves. Złodzieje. Zamiana końcówki FE na końcówkę VES. Life, life. Życie. Lives, lives. Życia. Midwife, midwife. Położna. Midwives, midwives. Położne. Penknife, penknife. Scyzoryk. Penknives, penknives. Scyzoryki. Wyrazy zakończone na F, do których dodamy tylko końcówkę S. Chef, chef. Szef kuchni. Chefs, chefs. Szefowie kuchni. Proof, proof. Dowód. Proofs, proofs. Dowody. Roof, roof. Dach. Roofs, roofs. Dachy. Belief, belief. Pogląd. Beliefs, beliefs. Poglądy. Cliff, cliff. Klif. Cliffs, cliffs. Klify. A teraz spójrzmy na wyrazy, które mogą być pisane w dwa sposoby. Scarf, scarf. Szalik. Scarves, scarves. Szaliki. Dwarf, dwarf. Krasnoludek. Dwarves, dwarves. Krasnoludki.
Handkerchief, handkerchief. Chusteczka. Handkerchiefs, handkerchiefs. Chusteczki. Co to za wyraz? Loaves, loaves. Bochenki. Leaves, leaves. Liście. Halves, halves. Połówki. Midwives, midwives. Położne. Penknives, penknives. Scyzoryki. Beliefs, beliefs. Poglądy. Chefs, chefs. Szefowie kuchni. Cliffs, cliffs. Klify. Scarves, scarves. Szaliki. Handkerchiefs, handkerchiefs. Chusteczki.